Hopsa, ha, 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 a witajcie za pięknie, kochani, w kolejnym odcinku kulinarnym u Bacy na Cacy. Jesteśmy w Cieszynie, w karczmie u Gazdy, a ja nie ukrywam, kochani, że postanowiłem nie jeden raz w garze zamieszać. Dobre, ostre mięsiwo będzie dzisiaj. Chodźcie razem ze mną. Hopsa, ha, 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 kochani, zanim przystąpimy do gotowania, pomyślałem, że przedstawię wam właśnie e, Marcina Kunca, który jest przyszłym restauratorem tej właśnie e, restauracji, tak bym powiedział, bo przecież jesteś synem szefowej, tak? Wszystkich szefów, tak?
Oczywiście, zgadza się.
<laughs> Marcin, to miejsce, ta restauracja znana jest od wielu lat e, mieszkańcom Cieszyna, ale także gościom zjeżdżającym tutaj. E, a co tutaj tak naprawdę było wcześniej?
Oczywiście. Tak naprawdę to jest dość historyczne miejsce, ponieważ dawno temu, bardzo dawno temu, była tutaj obora. I tutaj na Stawowej w Cieszynie, tutaj jeszcze nie było żadnych domów, nie było tutaj tak jak teraz pełno firm, tylko tu była łąka, może troszeczkę lasu, ale wiadomo, no, ludzie zaczęli się wprowadzać do Cieszyna, dużo miejsca, własne domy, każdy chciał mieć trochę wygody. Ale że nadarzyła się taka okazja, to gazda postanowił, że zrobi coś więcej i zaczął gotować. Ludzie, ludziom się to spodobało, bo to była domowa kuchnia, taka faktycznie nasza, regionalna i ludzie naprawdę lubią takie jedzenie.
Od kilku miesięcy gospodarzycie tutaj razem, wspólnie, e, rodzinnie prowadzicie tą restaurację. E, a czy ty też gotujesz?
Jak mnie dopuszczą do kuchni. <laughs>
<laughs> Jest coś takiego jak karta menu. Na każdym stoliku są dania, które są chętnie wybierane?
Tak, oczywiście. Największym zainteresowaniem tutaj cieszą się golonka, golonko gazdy z opiekanymi ziemniakami i z przysmażoną kapustą oraz golonko po beskidzku, które jest podane z musztardą i chrzanem, no i do tego chleb. I jednym z też bardzo, bardzo często wybieranych dań jest na pewno placek po węgiersku.
Hopsa, ha, ha, kochani, no coś zacząć robotę, czyli coś zabrać się za gotowanie. A wraz ze mną gość ekstra, e, szef kuchni karczmy u Gazdy, tak?
Tak, z Cieszyna.
Z Cieszyna? Z Cieszyna. Bardzo mnie cieszy. Powiedz mi, co przygotujemy dzisiaj ciekawego, bo ja słyszałem, że wy macie tutaj takie swoje dania regionalne, które cieszą się popularnością nawet.
Dzisiaj będziemy przygotować ogniste mięso z grzanką.
Ale to co, palnikiem palimy mięso?
Nie, ono jest ogniste po prostu, bo pali w usta.
E, Czyli dobrze zaprawione
Bardzo ostro przyprawione jest.
na ostrych papryczkach, rozumiem.
Ostre papryczki.
Użyjemy Caroliny Reaper, użyjemy papryczek piri piri.
Piri piri, piri piri, można tam stosować feferon, można, no różne bardzo ostre papryki.
Piri piri, tak? A powiedz, co gość musi mieć w chałupie, żeby takie danie przygotować? Paprykę piri piri na pewno, na pewno no, kawałek dobrego mięsiwa, czyli tutaj mówimy o giczy wieprzowej, tak?
To jest kita, kita, kita wieprzowa.
Kita. Aha.
Szynka inaczej, surowa szynka.
Inaczej żyć.
Ży-, żyć.
Tak można powiedzieć.
Świńska żyć, no dokładnie.
Świńska żyć na ogniu podana, bym powiedział, tak? Czyli co? Co gość musi zrobić? Patelnię rozgrzać, tak jak my, przestawić ją i co, zabierać się za smalec, za mięso? Czy najpierw mięso zakroimy?
Pokroić sobie mięsko w kostkę i na rozgrzany, silnie rozgrzany tłuszcz.
Czyli co, zabierasz się za mięsiwo, ja zabieram się za cebulę. Godzi się? Becie, hopsa, ha! Tak jest, kochani. Cebulkę zakrajamy sobie na kosteczkę. O właśnie, o tak, może być tak, a może być i tak. <laughs> Tak jest. O kurale żyją i sen se piją, oscypki se dają. No a dzisiaj w Cieszynie cebulę zakrajają, tak bym powiedział, nie? Dokładnie. Jedna, dwie cebulki, trzy cebulki.
No, gotujemy tak teraz na dwie porcje, to na sto gram mięsa, sto gram warzyw, prawda? Z tego pięćdziesiąt gram cebuli. To starczy, to starczy w zupełności.
Wystarczy, panie Dariusz.
Teraz trzeba papryczkę
Czyli co, papryczkę?
konserwową, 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 ogóreczek konserwowy, też na kosteczkę.
Zabieramy się. I też na kosteczkę, rozumiem. Na kosteczkę, dobrze.
Taki drobny ten przygotujemy sobie.
A zaraz po tej papryczce będziemy zakrajać ogóreczki. Kochani, danie bardzo proste w chałupie do wykonania. Raz, dwa, trzy. Lodówkę otwieramy i co? No i zabieramy się za gotowanie. Zrób to razem z nami. Gdzieś się usłyszałem, zrób to razem z Bacą, ale dziś zrób to razem z moim gościem również, prawda? Czyli co, papryczkę mamy, ogóreczkę.
Ogórki się wziąć? Ogóreczki jeszcze, o.
Ogóreczki są konserwowe. Nie kiszone, nie małosolne, tylko konserwowe ogóreczki.
Konserwowe też. Nie, nie. Tak, tak. Konserwowe, dokładnie tak.
Rozumiem. Patelnia widzę tutaj już rozgrzana, a my zabieramy się powoli do smażenia. Czyli co, dajemy oliwę z oliwek? Nie. Dajemy smalec, kochani. Dajemy smalec. Smalec dajemy, bo wieprzowinka kocha smalec, kochani. Tak jest. Tyle będzie?
Ja myślę, że w zupełności wystarczy, tak.
W zupełności starczy, nie? Też bym tak pomyślał.
No bo tu mamy takie dwie porcyjki zrobione. To.
No to elegancko. No ja widzę, delikatnie się już dymi, tak? Czyli można powiedzieć, siwy dym się zaczyna, tak? Czyli co, powoli mięsiwo?
No proszę, proszę.
Weźcie, co? No dawaj sobie troszeczkę, zarzucimy to, co by to syczko nam zagrało. Oj, jak już słyszę, że skwircy, to znaczy, że my są powoli w chałupie, nie?
No już, już zaczyna. Pierwszy tak. Tak, tak.
Porozbijamy sobie mięsko, co by nam się dobrze obsmażyło. Tak jest.
Bardziej preferujesz kuchnię polską, azjatycką, japońską może?
Zdecydowanie polską i tutaj na, naszą regionalną, śląską. Jesteśmy tutaj na Śląsku Zielonym tak zwanym, prawda, co określają tu pod, tereny Podbeskidzia,
Aha.
Księstwo Cieszyńskie tak zwane, prawda? Mamy tu dużo wpływu właśnie i kuchni węgierskiej, to danie jest typowe właśnie, wpływowe w kuchni węgierskiej właśnie.
No, no właśnie o to danie chciałem zapytać. To nie jest typowo regionalne danie, tutaj własne cieszyńskie?
Nie.
Czy ono jest troszkę przez ciebie zmodyfikowane, czy tak po prostu jest podawane wszędzie?
Tak, tak się powinno go podawać. To jest dawny zabór austro-węgierski, prawda? I ten wpływ Węgrów tutaj jest wyraźnie wyczuwalny.
Aha, aha.
Stąd papryka, stąd ta ostra papryka, stąd ten taki ostry, pikantny smak. To nie jest gulasz, zaznaczam, bo to gulasz się dusi dłużej, ale to jest taka danie na zamówienie.
Tak, tak.
To się sporządza tak jak kotlet, prawda, tylko że to trochę innej formy.
No i co, śmiało można powiedzieć, że ekspresowe danie, czyli szybkie danie tak naprawdę i zrobisz je w chałupie w naprawdę w przeciągu dwudziestu minut, bo tak naprawdę zaledwie dwadzieścia minut wystarczy, żeby danie już wędrowało na talerz. No i tak też zrobimy. Oglądajcie razem z nami, patrzcie, jak to wszystko będzie wyglądało, ten efekt końcowy. A ja jeszcze chciałem ciebie zapytać, drogi przyjacielu, bo tak sobie pozwolę powiedzieć do ciebie, e, czy gdybyśmy tam na sam koniec gdzieś przetarli łoscypka, zrobisz to taką pierzynką łoscypkową.
Oczywiście na samą górę możemy, piękna dekoracja wygląda bardzo ładnie, tak jak można tu jest, tak, rewelacja, rewelacja na samą górę, prawda, na, na surowo tak podamy na ten, będzie jako element dekoracyjny, a zaraz smakowy, prawda?
Łoscypek wędzony.
Tak jak tą cebulę podawałem.
Da. Chociaż muszę ci powiedzieć, że łoscypek wędzony ma to do siebie, że on jest bardzo charakterystyczny, jest wyczuwalny.
Tak.
Ja pomyślałem, że tutaj w towarzystwie właśnie tego naszego mięska i w tej towarzystwie tego ogóreczka i tej papryczki, no ten łoscypek będzie pasował, widzisz?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
I myślę, że, myślę, że to będzie ten smak. Niejednokrotnie dodawałem gdzieś bunca do różnych potraw, dodawałem e, łoscypki i to naprawdę e, przyczyniało się do tego, że kubki smakowe gościom szalały, mówiły, no to jest to chyba, to właśnie, to właśnie, to na co czekałem, nie? Co by to zmodyfikować. To jeszcze nam się troszeczkę będzie teraz tutaj smażyło. E, Na pewno użyjemy soli, na pewno użyjemy pieprzu. Ogórka zielonego nie dajemy, nie? Bo to do mizerii będzie.
Nie, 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 nie. To, nie, nie.
Ale nie dzisiaj. <laughs> Ale nie dzisiaj, tak?
Tak. Te przyprawy, które są, to, to spełniają wszystkie te.
Hopsa! Ha, ha, ha. A patrzę, wszystko się rumieni, wszystko pachnie, zapaszek się unosi elegancko. Czas na cebulkę, bym powiedział. Sól, pieprz, myślę, co? W tej kolejności?
Cebulkę, tak? Tak.
Najpierw cebulkę, co?
Cebuleczkę.
I tak do smaku, co by było, nie? Tylko
Sól, pieprz trochę. Tego i sam sos jest już doprawiony, także to... Co tam zrobimy?
zaś ostro lubię, widzisz, więc teraz się zastanawiam, czy tego tu nie przelać. <laughs> A tu pożartować trzeba.
Tro, trochę by było.
<laughs> No nie byłoby to, nie byłoby to.
Trzeba brać pod uwagę jeszcze, że tam pójdzie te papryczki piri piri, także
Jeszcze idzie piri, piri, tak jest, tak jest. Ja to zamieszam, wszystko sobie. Czyli co, to nam się dalej jeszcze będzie dusi, smażyło, czy będziemy zasypywać już tą e, papryczką naszą i, i jeszcze podtrzymamy, nie?
jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę, żeby ten
Papryczkę rzucamy na sam koniec?
Możemy już teraz, także to tylko jak trzy takie malutkie w zupełności starczą, ale naprawdę trzeba rozkruszyć.
Ile mówiłeś, że trzy kilo, tak? Oczywiście, oczywiście, proszę.